Kamerę. Właśnie jestem w moim pokoju. Jestem w moim pokoju, ja to sobie nagrywam.
Uwaga, mieszkańcy Portland!
To sobie nagrywam.
Wszystkich powitać
Mam tutaj pistolet.
koncercie.
Ja lubię takie rzeczy. Mam elektryczną hulajnogę.
Nikomu nie pozwolę wyjść.
I,
To mój mały samochód. D J Odkurzacz.
i mój chomik jest. Ej, chomik, przywitaj się. Przywitaj się z widzami. Ej, chomik, przywitaj się z widzami. Przywitaj się z widzami dokładnie. Przywitaj się, chomik. Chomik, przywitaj się z widzami. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, że się przywitałeś, chomik.
Nie spełnicie
Za kogo ty się masz?
Jestem Lord Decybel, master D J dźwięków destrukcji. Jeśli zadrzesz się jego starym wianem, to północny zachód uniesie się z morza i zniknie w oceanie.
No dobra. Razem. Myślę, że to jest koniec tego odcinka, ale to nie będzie koniec odcinka, bo tak mało nie nagram.
Gwen, daj rękę! Myślałam, że masz cztery.
Ja, mam, jestem, ja jestem pięciolatkiem, a nagrywam na YouTube'a. Nie, no, jestem sześciolatkiem, a nagrywam na YouTube'a. Więc nie wiem, czy to ma sens. Nie, nie wiem, czy ja mam tak nagrywać, bo bicek, bicek, bicek. Cały czas robię bicka. Cały czas świecę, świecę, świecę.
Co to jest?
Może być miękki jak głos, lub może być twardy jak skała, albo ostry jak laser.
I jedyne, co mogę pokazać, to ta lampka. Teraz zgasimy wszystkie światła.
Nic wam się nie stało?
Zgasimy wszystkie światła.
Zniszczyć planetę?
Źle cię słyszę, ale jakiś maniak chce zniszczyć dźwiękiem naszą planetę.
Zgasimy wszystkie światła i ukrywam.
A wokół stadionu jest ściana dźwięku.
I włączę jakąś...
Wiemy, dziadku, jesteśmy w środku.
Chodzę do szafy.
Spokojnie, to jakieś zakuty łeb.
A może, a może nie.
Dopóki mam swój zegarek, mogę...
Nie włączę. Nie idę do szafy. Lepiej nie idę do szafy. Ku... Żeby włączyć lampę.
Zabieramy, Gwen!
O, to
Twoja muza jest do kitu! Co śmiejesz? Czemuś mi się zawsze śmieją? Ho, ho, za ładne Światem!
Mm.
Ale śmieszne. A, może przestaniesz drażnić złoczyńcę i mi pomożesz? Daj rękę! Przecież masz dwie. A, bardzo śmieszne.
Odkurzamy, odkurzamy!
Nie ma to jak dolać oliwy do...
Ognia!
Ja jestem, w, ja nagrywam w nocy. Jak widzicie, ja nagrywam w nocy. Ja tu, ja nagrywam, nagrywam w nocy. Już ciemno. Już ciemno. To nagrywam w nocy. Już ciemno. Będzie? I od komórka. I tak może koniec tego odcinka, bo ja myślę, że koniec. Może już koniec tego odcinka, ja myślę i pa. Do widzenia.